Witam wszystkich bardzo serdecznie. W tym odcinku pokażę Wam przyczepę kempingową. A będzie to Elddis Avante 840. Witajcie w nowym odcinku Środa u Dealera. Chodźcie zobaczyć przyczepę. A więc przyczepa ta to nówka sztuka, powstała w roku 2024, czyli dopiero co, bo mamy styczeń. Słuchajcie, jak zwykle mam ściągę tutaj i powiem Wam, co ta przyczepa ma. Przyczepa ma 6 miejsc leżących, czyli tak zwana sześciołóżkowa, 6 osób może w niej spać. Ma dwie osie, czyli 4 koła do pompowania. Wymiary tej przyczepy to, słuchajcie, już Wam mówię, długa jest 8 metrów i 5 centymetrów, czyli jest co ciągnąć. Szerokość tej przyczepy to 2 metry 45 centymetrów. Wysokość 2 metry 55 centymetrów. I teraz tak, masa przyczepy samej bez obciążenia to jest 1545 kilogramów. Masa całkowita przyczepy, czyli z obciążeniem, to jest 1752 kilogramy, czyli możecie do tej przyczepy załadować 180 kilogramów. Chyba nie jest tak źle, co? I przyczepa ta kosztuje tutaj 32 110 funtów. Można wziąć oczywiście na raty, jakbyście chcieli wyjechać już dziś. Więc chodźcie, zobaczymy, jak ona wygląda. Przód dość standardowy, z napisem oczywiście Avante 840, żeby wszyscy wiedzieli, co ciągniecie. Bardzo ładne wykończenie, srebrne rączki tutaj. Wszystko widać, że jest wysoka jakość. Cenę możecie zobaczyć, jest lufcik dachowy. Tym razem mamy klucze, więc możemy ją otworzyć. Z jednej strony już otworzyłem, z drugiej strony jeszcze muszę otworzyć tutaj. I co jest, słuchajcie, fajne, jest tutaj wysięgnik, który powoduje to, że ona się sama automatycznie otwiera. W środku miejsca jest wystarczająco, żeby włożyć dwie butle. Tu jest podłączenie pojedyncze do gazu, więc można albo jedną, albo drugą butlę używać. Jak możecie zobaczyć, jest wyjście na barbecue, które będziemy pokazywać później. Są oczywiście jakieś miejsca, żeby woda miała którędy uciekać. No i to tyle. Nie ma co tutaj nad tym siedzieć nie wiadomo jak długo. Fajne jest to, że to się otwiera automatycznie. Mimo to trzeba uważać, bo powiem Wam, jest dość silny mechanizm i można dostać po prostu w buzię. Tutaj z tego boku, z którego nie ma drzwi, mamy takie rzeczy jak podłączenie do wody. Podłączenie do wody tutaj jest. Tutaj mamy bodajże akumulator, miejsce na akumulator, bo jak już Wam ostatnim razem mówiłem, wszystkie przyczepy tutaj stoją z wyciągniętym akumulatorem, ale jest tutaj też podłączenie na telewizor, czyli 12 V, 6 amperów, kabel satelitarny, można sobie tutaj podłączyć.
Okno do salonu. Tutaj są dwa odpływy, czyli jeden jest z prysznica, drugi jest z umywalki. Standardowo spłuczka. Tutaj się napełnia spłuczkę. I tutaj jest kibelek, który nie wiem, czy jedną ręką mi się uda otworzyć. Nie uda mi się otworzyć jedną ręką. I tutaj jest toaleta do opróżniania oczywiście naszej jedyneczki, dwójeczki i takie tam. Tył przyczepy, jak większość standardowego, tutaj nie ma się co spodziewać, nie wiadomo jakich cudów. Nie ma założonego miejsca na rowerowy stelaż, także nie wiem, czy to prawdopodobnie można to domówić jako opcję sobie. I ze strony, z której są drzwi, mamy tak. Tutaj mamy schowek, który wchodzi nam pod łóżko. Jest duża lodówka, już widać, bo są dwa wywieczniki z lodówki. Tak jak mówiłem, podwójne koła. Tutaj jest podłączenie do grilla. I tutaj znajduje się następny schowek pod siedzeniami. Zaraz będziemy to oglądać, jak to wygląda ze środka. Przyczepa, powiem Wam, ma dużą antenę. Nie ma chyba klimatyzacji. Nie ma klimatyzacji, ale prezentuje się bardzo ładnie, bardzo okazale. Powiem Wam, jak się na nią patrzy, to widać, że jest to kawał przyczepy. Jest naprawdę bardzo duża i nie powstydziłby się człowiek tego ciągnąć. W środku przyczepa jest bardzo przestronna. Jak możecie się domyśleć, przyczepa sześcioosobowa powinna mieć trochę miejsca. Tutaj może zamkniemy, bo świeci w oczy. No i co? Pewnie chcecie zobaczyć całość po kolei. A, słoneczko dzisiaj świeci. Zaczynamy od salonu. Jak się siedzi w salonie? Wygodnie się siedzi w salonie. Powiem Wam, przód przyczepy jest dość standardowy. Na środku mamy szafki. Zobaczcie, pierwsza przedłuża stolik. Druga jest to szuflada, ale bardzo fajna podwójna szuflada. Czyli nie trzeba się martwić, że nam dwie szuflady będą wyjeżdżać, tylko będzie wyjeżdżać jedna szuflada. Tutaj jest miejsce, żeby rozłożyć oczywiście łóżko na środku. I jeszcze jedna taka schowek, półeczka, szafka tutaj pod spodem. Czyli tak jak w większości przyczep. Tutaj patrząc, Pod spód też jest. To jest to miejsce, które z drugiej strony się na to patrzy i można to załadować od wewnątrz albo od zewnątrz. Jest to też dość standardowe miejsce w takich przyczepach. Tutaj po drugiej stronie znajduje się troszkę elektryki, czyli skrzyneczka z bezpiecznikami, żebyśmy wiedzieli, gdzie jest, jak nam korek wyszczeli, czy bezpiecznik. Na górze szafki i znowu są bardzo fajne otwieranie tych szafek. Zobaczcie, tutaj jest przycisk, bardzo mi się to podoba. Szafki są dość głębokie i jak widzicie, jest ich cały rząd, więc można na pewno tutaj bardzo dużo zmieścić. Z tej strony jest dokładnie to samo. Jedna szafka, druga szafka, tutaj jest miejsce na radio i antena oczywiście. Bardzo fajna półeczka tutaj, co prawda podczas jazdy to nie będzie nic tu stało, ale jak się chce jakieś kwiatka postawić sobie, to można. Co jeszcze z przodu? O, widzę, że tutaj z boku jest też, zobaczcie, podłączenie na telewizor. Także można tam sobie podłączyć. Tutaj z drugiej strony już nie ma żadnego gniazdka. Chodźcie do salonu. Jesteśmy w salonie. W salonie mogą sobie siedzieć 6 osób, by się powiedziało, bo słuchajcie, tutaj jest następne siedzenie, co się bardzo rzadko zdarza, bo zazwyczaj w miejscach takich jak tu są tylko siedzenia po jednej i po drugiej stronie, z tyłu nic nie ma. Tam pod tym siedzeniem jest schowany boiler. Z tego co zauważyłem, wszystkie rury prowadzą właśnie do tego miejsca. Tutaj oczywiście pod siedzeniami znajdują się schowki. Możecie zobaczyć, bardzo dużo tego jest z każdej strony. To całe miejsce oczywiście można przerobić sobie na łóżko. Jak się na pewno domyślacie, będzie tutaj jakaś wajcha. Trzeba te poduszki wyjąć z jednej, z drugiej strony i wszystko to się zrówna ładnie na zero. Podoba mi się. Bardzo fajnie. Tutaj jest też wajcha, więc można sobie usiąść. Zobaczcie, jest miejsca w zupełności wystarcza. To jest bardzo fajne, bo jest poduszka taka, która chroni od tego, żeby sobie tutaj się nie obijać. No i miejsca wam powiem, no może przesadziłem, że tu 4 osoby nie usiedzą, przez to, że jest właśnie ta szafka, więc ona jest chyba gorzej, że jest, niż to, że jej nie ma. 3 osoby spokojnie sobie mogą usiąść, ale wiecie, 3 osoby tutaj, dzieci się mogą bawić, a rodzice z tyłu, więc jest całkiem spoko. Natomiast po tej stronie znajduje się kuchnia. Kuchnia posiada zlew standardowy, zakrywany. To jest, słuchajcie, po to, żeby jakbyście nie wiedzieli, co to jest, bo nie wszyscy sobie zdają sprawę, co to dokładnie jest. A więc słuchajcie, jak już myjecie naczynia i są naczynia mokre, to to jest bardzo prosty sposób na to, żeby je suszyć. Po prostu się kładzie to tak, tutaj naczynia, one sobie elegancko ściekają do tego miejsca. Także to jest bardzo fajne, to jest dość standardowe w przyczepach.
To mi się nie do końca podoba, bo jak Wam w zeszłym tygodniu pokazywałem, niektóre się zamykają na zero i robi się blat. To jest takie, że nie dość, że jest tutaj dziura, no to jeszcze wystaje do góry trochę. Nie ma okapu, ale mamy dodatkowe światełka tutaj. Podłączenie prądu, więc można jakiś czajniczek sobie podłączyć. Patrząc tutaj do góry, są tutaj szafki, które nie wiadomo jak się otwiera i powiem Wam, przed chwilą się z nimi siłowałem, już Wam nie pokażę tego na wideo, bo siara, ale nie wiedziałem jak to otworzyć. Myślałem, że to są takie trochę jak w tej przyczepie w zeszłym tygodniu, że tam nic nie było widać. Natomiast tu jak się popatrzy, to tu jest cały otwieracz. Wystarczy to wcisnąć i szafka się ładnie otwiera, więc wcisnąłem, otworzyłem, słuchajcie, tutaj na kubeczki jakieś, bardzo fajnie się zamyka, tutaj na talerzyki można sobie tutaj schować i tutaj jest na wszystko szafeczka. Kuchenka jest czteropalnikowa, z czego 3 palniki to jest gaz, jeden palnik to jest elektryczny. Znajduje się tutaj oczywiście jeszcze piekarnik. Piekarnik ma funkcję grilla na górze. No i tutaj standardowy piekarnik. Jest szafek troszkę. Tu jest co? Szafka na jakieś sztućce. Pod spodem zwykła szuflada i to będzie pewnie szafka jakaś. Szafka dość głęboka, do której można coś tutaj zmieścić. Jest tutaj jeszcze następna szuflada i tu jest jeszcze jedna szafka, taka wyższa, ale też dość głęboka. I co tutaj jeszcze jest? O, nie trzaskaj. Tu jeszcze jest, zobaczcie, po tej stronie, tutaj się chowa stolik. Tutaj jest wsadzony stolik, który można sobie wyciągnąć i postawić go między siedzeniami z przodu. Nie będę go rozkładał, bo wszyscy wiecie, jak wygląda stolik. Nie ma w nim nic specjalnego, jest to dokładnie stolik jak każdy inny. Natomiast schowanie jego jest bardzo fajne. No i tutaj oczywiście taki stolik przy wejściu z pokazaną wagą 6 kg. Teraz na pewno większość pań się zastanawia, czy jest tutaj lodówka. Ano jest. Jest też mikrofala, mikrowela, mikrofalówka, tak? Jak to się tak ładnie nazywa. I jest tutaj też duża lodówka z zamrażarką Dometica. I teraz tak. Nie wiem, czy zauważyliście, ale w tych lodówkach jest bardzo fajny patent na zamknięcie, czyli podczas jazdy można je sobie zablokować i się na pewno nie otworzą. A normalnie trzymacie je otwarte, można w każdej chwili sobie zajrzeć. Bardzo fajna zamrażarka, wchodzi troszkę głębiej, tak jakby pod drzwi, także dość duża. Zamknijmy. I lodówka, trzeba otworzyć, już patrzymy. Lodówka, Wam powiem, też bardzo fajnych rozmiarów.
No dobrze, także byliśmy w kuchni, byliśmy w salonie. Chodźcie, pokażę Wam, jak to wygląda elektronika, zanim pójdziemy do sypialni. Elektronika tutaj, jak zwykle, słuchajcie, pokazywałem Wam, nie mamy akumulatora w tych przyczepach, więc jest taki jeden panel sterowania. Jest mniejszy niż normalnie te wszystkie panele, ale no może taka technologia, wiecie, 2024. Teraz chodźcie zobaczyć do pomieszczenia, które musi być wygodne. Idziemy do sypialni. Ale się nachodziłem. Jesteśmy w sypialni. Łóżko double size, jak zwykle. I tutaj pod łóżkiem mamy, o, w tą stronę się otwiera. Pod łóżkiem mamy wielką przestrzeń do tego, żeby sobie coś tutaj schować. Tam można z zewnątrz to ładować. Tutaj jest, słuchajcie, radio, więc jest jeszcze niezałożone, ale wszystko tutaj jest, więc na pewno do sprzedaży będzie wszystko przygotowane. Miejsca bardzo dużo jest zawsze pod tymi łóżkami. Are you alright? <laughs> Właśnie, słuchajcie, jak Wam pokazywałem sypialnię, to przyszedł pan tutaj z obsługi i dał specjalną ofertę na tą właśnie przyczepę kempingową, czyli jeśli się go teraz kupi, to free, czyli za darmo w cenie założą Power Touch Evo Move Moto Mover, czyli tak zwany, nie wiem, Moto Mover chyba się też to w Polsce nazywa, po to, żeby ta przyczepka sobie jeździła fajnie na pilota. No dobrze, także to jest za darmo, słuchajcie, teraz jest w ofercie akurat. Jakbyście chcieli, to gońcie. Łóżko. Już łóżko, mówię, standardowo, przepraszam, że takie dziwne odgłosy, ale to wszystko jest tutaj jeszcze w folii, bo tak jak mówię, jest całkowicie nowe. Szafki bardzo duże, nie będę się tam do końca tarabanił. Widzę, że jest tam jedna lampka, druga lampka. Nie widzę podłączenia na telefon tam nigdzie. Tutaj jest podłączenie na telewizor i tutaj jest światło w sypialni, podejrzewam. W tej przyczepie nie mamy klimatyzacji, mamy tylko 3 świetliki, więc no to niestety, ale wiecie, jesteśmy w Anglii, przyczepa jest angielska, więc tutaj nie jest nie wiadomo jak gorąco. Do części sypialnianej należy też szafa. Szafa już widzę, że jest olbrzymia. Nawet drzwi są bardzo duże. Tutaj jeszcze jakieś wykładziny czy coś. No szafa Wam powiem, że jest naprawdę bardzo duża. Rzadko się widzi taką dużą szafę w przyczepach kempingowych. Ma też dwie szuflady. Chyba szuflady, tak, jedna szuflada. O. Druga szuflada. Szuflady bardzo pojemne. No jak już wszystko zobaczyliśmy, to trzeba by gdzieś siusiu zrobić. Idziemy do łazienki. Jest to standardowy układ, czyli po jednej stronie jest sypialnia, po drugiej stronie jest łazienka. Bardzo fajna, miła klamka w dotyku. Łazienka jest suchą łazienką. To się chyba tak mówi, nie? Słuchajcie, sucha łazienka. Czyli w jednej części jest umywalka, bardzo fajna, taka stylowa, mimo to, że to jest plastik, ale bardzo fajna, stylowa umywalka. Tutaj się znajduje szafeczka. Jedna szafeczka, druga się znajduje tutaj na górze, więc na jakieś kosmetyki jest na pewno wystarczająco miejsca. Jest też świetlik, więc można sobie, żeby odparowało.
go otworzyć. Standardowa toaleta kasetowa i fajny prysznic. Chociaż powiem Wam, że prysznic wydawało mi się, że może będzie trochę większy, ale jest wystarczających rozmiarów, na pewno się człowiek zmieści tutaj. Zresztą zobaczymy. No, a już by człowiek, już by wziął chłop i połamał. To jest zabezpieczenie prysznica. Dobrze. No, jak ja dałem radę tutaj wejść, to zobaczcie, da radę. Chociaż wydaje mi się, że jest prysznic troszkę mniejszy, bo mam takie wrażenie, że nasz prysznic jest większy. Bardzo fajna głowica, bo widzę, że można tutaj sobie z nią poświrować troszkę, jest jakiś taki inny strumień wody niż zwykły. No i to tyle z tej przyczepy. Powiem Wam jeszcze, żeby tak przypomnieć tylko na koniec, co to jest i ile to kosztuje i jak to wygląda. Przyczepa jest to Elddis Avante 840, sześcioosobowa, rok 2024. Z tyłu ma fixed rear bed, czyli na stałe ma łóżko z tyłu. Tak jak widzieliście, tutaj mogą spać dwie osoby, z przodu mogą spać dwie osoby, z tyłu śpią dwie osoby, więc w sumie 6. Wymiary tej przyczepy to jeszcze raz 8 metrów i 5 centymetrów to jest całkowita długość tej przyczepy. 2 metry 45 centymetrów to jest szerokość przyczepy, czyli jest szersza. Wysokość to jest 2 metry 55 centymetrów. Masa przyczepy samej bez obciążenia to jest 1545 kg. Masa całkowita, czyli z obciążeniem, jaką może ta przyczepa wziąć, to jest 1720 kg. Oznacza to, że można do niej załadować 1800 kg. I przyczepa posiada kuchenkę z trzema palnikami plus jeden elektryczny, aluminiowe felgi, alko stabilizator, żeby Was nie bujało, Alco chassis, czyli ramę Alco, punkt do wyjścia na grilla, blow air heating, czyli nadmuch ciepłego powietrza, ogrzewanie. Ogrzewanie może iść z gazu albo z elektryki i ma Grade 3 insulation, czyli jest ocieplona na Grade 3, nie do końca wiem, co to znaczy. I jeszcze, tak jak mówiłem, kosztuje 32 110 funtów. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że przyczepka Wam się podobała, że opinia Wam się podobała. Jak zwykle mówię, zostawcie w komentarzu, co byście chcieli zobaczyć, jak byście chcieli zobaczyć, żeby wyglądały te opinie i co mam Wam powiedzieć, żeby Wam się miło to oglądało. Mamy tutaj dużo jeszcze różnych rodzajów przyczep, kamperów, kampingów i wszystkiego, co jest związane z wyjazdami, więc postaram się Wam w następnych tygodniach o tym opowiadać. No i tyle. Jak zwykle mówię, komentarz zostawcie, lajka zostawcie, bo to bardzo pomaga. Jak możecie, zasubskrybujcie kanał, bo nie wiem, czy wiecie, ale 80% osób oglądających nie subskrybuje tego kanału. Więc no, tam jest taki przycisk, wiecie, nie? Na dole, subskrybuj. Do zobaczenia w następnym vlogu. Pa! Are you alright?
Oh, you're all right, sorry.
<laughs> I'm just recording here, but I just finished, so if you need to do something.
That's right. No, don't worry.